The Arctic is opening, and global warming and geopolitics has everything to do with it. The new Arctic routing will be 40% faster.
Polska właśnie dostała zaproszenie do zupełnie nowej ligi handlu i to wielka szansa oraz geopolityczna dywersyfikacja, ale też mocna karta przetargowa. 19 października 2025 roku do Gdańska wszedł Istanbul Bridge, pierwszy kontenerowiec, który pokonał trasę z Chin do Europy przez Arktykę. Z chińskiego portu Ningbo-zhoushan do Gdańska dotarł w nieco ponad 3 tygodnie, czyli prawie dwa razy szybciej niż statki płynące tradycyjnie przez kanał Sueski. W ten sposób na mapie światowego handlu pojawił się nowy gracz. Szlak północny, który latem, gdy arktyczne lody ustępują, umożliwia żeglugę wzdłuż wybrzeży Syberii. Dzięki rosyjskim lodołamaczom i nowym systemom nawigacji szlak jest już dostępny nie tylko dla specjalistycznych jednostek, ale dla komercyjnych kontenerowców. Tym razem wyjątkowo rosyjska słabość wobec Chin może się Polsce opłacić, ponieważ staliśmy się jednym z tych państw, które mają najlepszą infrastrukturę do obsłużenia ładunku płynącego z Chin przez dalekie północne wody Rosji. W praktyce to o 30% krótsza trasa z Azji do Europy, a przy tym bezpieczniejsza. Omija regiony niestabilne politycznie, zagrożone piractwem i podatne na blokady jak kanał Sueski czy Morze Czerwone. Zimą rejsy mają być łączone z transportem kolejowym w ramach projektu East Euro Express, który przez Polskę połączy Bałtyk z Europą Środkową.
Spoke to the captain. I said, you know, you're the Neil Armstrong of the shipping world.
Właśnie rozmawiałem z kapitanem. Powiedziałem mu, wiesz, jesteś Neilem Armstrongiem świata żeglugi.
You've done it. You came across the North Pole all the way down to Europe in the fastest transit time.
Dokonałeś tego. Przepłynąłeś przez biegun północny aż do Europy w rekordowo krótkim czasie.
We've faced Houthis, we've faced Somalians, we've had to go round the Cape.
Mierzyliśmy się z Huti, z Somalijczykami, musieliśmy opływać.
That's increased transit times, increased costs, more fuel, more pressure on the environment, more people holding global trade to ransom.
Przylądek Dobrej Nadziei. To wydłużało czas tranzytu, zwiększało koszty, zużycie paliwa, presję na środowisko, a także pozwalało niektórym trzymać handel światowy jako zakładnika.
Coming across a place that's neutral from China to Europe is going to reduce those impacts and will eventually be better for consumers, because once the Suez Canal no longer controls the global trade or Panama, we'll be able to reduce cost for consumers, and that's got to be good for global.
Nowy szlak z Chin do Europy, przebiegający przez bardziej neutralne wody Arktyki, ograniczy te skutki i będzie korzystny dla konsumentów. Bo gdy kanał Sueski ani kanał Panamski nie będą już kontrolować światowego handlu, koszty dla odbiorców spadną. To musi być dobre dla globalnego handlu.
Rosja nie ma wyjścia. Jeśli chce dalej istnieć, musi ulegać Chinom. Jest to też pewne zagrożenie w kontekście uzależnienia, ale w najbliższych latach to także szansa, którą jako Polska możemy dobrze wykorzystać, de facto rozgrywając także Rosję. Już w 2018 roku Chiny ogłosiły koncepcję polarnego jedwabnego szlaku, zapowiadając, że chcą być państwem bliskim Arktyce. Dziś te zapowiedzi właśnie stały się faktem. W tym odcinku rozbieramy szlak północny na czynniki pierwsze. Sprawdzimy, jak działa, dlaczego Chiny inwestują właśnie w Arktykę, czy może to być dla nas zagrożenie, jak na to zapatruje się Rosja i jakie miejsce w tej układance może zająć Polska. Zapraszam na materiał.
Sponsorem kanału Globalista jest sklep sportowy Sportano. Z kodem GLOBALISTA5 macie 5% zniżki na całe zakupy w aplikacji Sportano do końca listopada. Link do pobrania aplikacji znajduje się w opisie. Jedna decyzja polityczna potrafi wstrząsnąć rynkiem w kilka sekund. Podczas XTB Investing Masterclass dowiesz się, jak geopolityka kształtuje świat inwestycji. Dołącz bezpłatnie online 13 i 14 listopada i posłuchaj ekspertów, którzy czytają mapę świata jak wykres giełdowy. Link znajdziesz w opisie filmu. Jesień znowu przyszła nie wiadomo kiedy. Ja już piję naszą tuncię, wy też powinniście to zrobić, bo mi to zdecydowanie umila jesienne wieczory. Zimno, wilgotno i człowiek nagle przypomina sobie, jak dobrze smakuje herbata. I właśnie takie herbaty znajdziesz w naszym sklepie Tuncia. To jest najlepszy moment w roku, żeby zrobić zapasy waszego ulubionego grzańca, cynamonki lub grzanego wina, albo spróbować naszych zupełnie nowych smaków, jak rozgrzewająca antyzima z maliną. Wróciły też nasze klasyki, do tego są już dostępne zestawy prezentowe, które w zeszłym roku dosłownie przerosły nasze oczekiwania sprzedażowe. Wiele z Was Tuncie poleca, polecam i ja. Dla siebie, dla bliskich. Jak już zamówicie nasze herbaty, to dodajcie do nich naszego miodu świętokrzyskiego i koniecznie sprawdźcie nasze inne produkty, na przykład szklane czajniki. Teraz z okazji początku jesieni mamy limitowaną ofertę specjalną, minus 10% na wszystkie herbatki. Wejdźcie na stronę Tunci, link macie w opisie. Sprawdźcie, co mamy, a mamy naprawdę sporo. Także jeszcze raz serdecznie Wam polecam. Szlak północny to nie tylko skrócenie czasu dostaw, to nowa mapa świata. Do tej pory 90% światowego handlu morskiego przebiegało przez tak zwane korytarze południowe. Kanał Sueski, Cieśninę Malakka, Morze Czerwone. Trasy, które przez dekady były nie do ruszenia, teraz po raz pierwszy na naszych oczach powstaje alternatywa. Trasa biegnąca wzdłuż północnych wybrzeży Rosji od Morza Beringa przez Morze Karaibskie aż po Morze Barentsa. Skraca drogę między Azją a Europą o blisko 5000 mil morskich. W praktyce to różnica rzędu 20 dni żeglugi. Dla Chin oznacza to tańszy i bezpieczniejszy transport. Dla Europy szansę na zróżnicowanie szlaków dostaw, a dla Polski pozycję, której jeszcze kilka lat temu nikt się nie spodziewał. Dzięki swojemu położeniu Świnoujście na przykład znalazło się na końcu najkrótszego morskiego połączenia między Azją a Unią Europejską. To nie jest przypadek. Geografia wreszcie zaczyna nam sprzyjać. Szlak północny naturalnie kieruje statki w stronę Bałtyku, a to oznacza, że pierwszym dużym portem UE po drodze z Arktyki nie jest Rotterdam, tylko właśnie Świnoujście, a nieco dalej Gdańsk. Dla Trójmiasta, które przez lata walczyło o pozycję wśród gigantów z Morza Północnego, to ogromna zmiana. Nowy terminal T3 w Baltic Hub podnosi możliwości przeładunkowe do 4,5 miliona TEU rocznie.
Mamy największy terminal kontenerowy na Bałtyku, to tutaj przypływają bezpośrednio statki z Dalekiego Wschodu. Zwiększenie potencjału tego terminala jest pokazaniem, że odważne inwestycje w Polsce są po prostu potrzebne. Widzimy tego efekty, bo w ubiegłym roku odnotowaliśmy absolutny rekord w historii Polski, jeśli chodzi o liczbę przeładowanych kontenerów. Blisko 3 miliony 300 tysięcy TEU i bardzo wysoka wartość, 56 miliardów złotych z ceł, podatku VAT i akcyzy, które zostały naliczone w polskich portach.
Inwestycje w Gdyni, port zewnętrzny i modernizacja terminali intermodalnych w Malaszewiczach sprawiają, że Polska ma dziś pełen łańcuch logistyczny. Od morza, przez tory, po magazyny i fabryki. 19 października 2025 roku do Gdańska wypłynął kontenerowiec Istanbul Bridge. Z zewnątrz wyglądał jak każdy inny statek tej klasy, ale jego trasa była czymś bez precedensu. Wyruszył z chińskiego portu Ningbo-zhoushan, minął Japonię, przeszedł przez cieśninę Beringa i popłynął wzdłuż północnych wybrzeży Syberii, przez Morze Czukockie, Morze Wschodniosyberskie, Morze Łaptiewów i Karskie, aż dotarł do Morza Barentsa i dalej na Bałtyk. Pokonał około 7800 mil morskich, czyli o 5000 mniej niż klasyczny szlak przez Suez. W liczbach to 18 do 20 dni rejsu zamiast 40 lub 50. To nie tylko rekord, to zmiana zasad gry.
I think there is I would say they create the big values to the customer supply chain because there's a shortened distance and the short transits.
Uważam, że największą wartością dla łańcuchów dostaw jest krótsza odległość i szybszy tranzyt, co przekłada się na realne korzyści dla klientów.
I think they bring the actual values to the customer supply chain.
To wszystko w efekcie zwiększy gęstość handlu, bo jeśli koszty spadną, a dostęp do rynków stanie się bardziej efektywny, nie widzę powodu, by producenci nie wybrali tej trasy.
Overall impact of increasing the density of trade. As long as the cost is being reduced and as long as it becomes more efficient for them to reach the markets, I do not see why producers would not elect this route.
A ponieważ biegun północny coraz silniej odczuwa skutki globalnego ocieplenia, lód topnieje szybciej, co w przyszłości sprawi, że trasa ta stanie się dostępna przez cały rok.
The North Pole is affected by global warming, the ice will melt even more quickly. So in the future, it becomes more viable to have a all year round.
Jeśli tak, to stajemy się centralnym punktem nowej osi handlu Azja-Europa Środkowa. Już teraz w Gdańsku mówi się o rekordowych przeładunkach, a liczby to potwierdzają. Wzrost o ponad 20% rok do roku i ponad 2 miliony TEU obsłużonych w pierwszych trzech kwartałach 2025 roku. Rosja w tym układzie jest paradoksalnie tylko pośrednikiem. Z jednej strony zarabia na opłatach za tranzyt i licencje dla chińskich jednostek. Z drugiej staje się coraz bardziej zależna od Pekinu. Bez chińskich inwestycji, technologii i popytu Arktyka nie miałaby dla Kremla żadnego znaczenia. Lodołamacze, które dziś torują drogę chińskim statkom, są finansowane pośrednio przez chińskie kredyty i kontrakty. Moskwa staje się więc strażnikiem cudzej drogi, a nie jej właścicielem. I to jest moment, który Polska może wykorzystać. Bo jeśli porty w Gdańsku i Gdyni staną się głównym wejściem dla towarów z Arktyki do Unii Europejskiej, to my będziemy tym krajem, który rozgrywa Rosję przez chińską infrastrukturę Czas i geopolityczne położenie. Chinom bardziej zależy na Europie niż na Rosji, ponieważ to tutaj są duże pieniądze. Oczywiście dla Pekinu surowce też mają znaczenie, ale tutaj im więcej niezależnych nagrań trafia z dalekiej Rosji do sieci, tym bardziej widać wasalizację rosyjskiej gospodarki surowcowej na rzecz Chin.
Китайцы. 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 Там китайцы.
Китайцы.
Китайцы. Китайцы. Даниловки китайцы. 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 Волочаевки китайцы. Китайцы.
Китайцы.
Китайцы.
Это не мешает компании привозить в Россию сотрудников из Китая.
Zresztą nie przeszkadza to firmie przywozić do Rosji pracowników z Chin.
В основном это управленцы, инженеры и высококвалифицированные рабочие.
W większości są to zarządzający, inżynierowie i wysoko wykwalifikowani robotnicy.
Их возят на служебном транспорте от проходной до двери гостиницы или общежития.
Wożą ich na transporcie służbowym od bramy wejściowej do drzwi hotelu albo akademika.
Они держатся особняком, говорят только по-китайски, ну или только делают вид.
Trzymają się z daleka, rozmawiają tylko w języku chińskim albo przynajmniej udają. Chińczycy są w większości na stanowiskach kierowniczych.
Китайцы в основном в руководстве, работяги в основном.
Pracownicy są w większości nasi, przywożą ich z wiosek.
С деревень завозят. Сначала нормально начали платить.
Na początku dobrze płacili, potem wyszło, że przyszli miejscowi deputowani i powiedzieli, że przeciągnęli wszystkich do siebie.
Потом вроде как пришли местные депутаты и сказали, вы всех работяг себе перебрали.
Uzależnienie transportowe na północy to tak naprawdę kolejny etap. Ta trasa, zwana północną drogą morską, przez dziesięciolecia była niedostępna, zamarznięta przez większość roku, nieopłacalna i technicznie zbyt ryzykowna. Ale zmiany klimatyczne i topnienia arktycznych lodów otworzyły w ostatnich latach okno, z którego Chiny postanowiły skorzystać jako pierwsze. Dla Pekinu Arktyka to nie tylko skrót do Europy, ale ubezpieczenie od geopolitycznych wstrząsów. Alternatywa dla Suezu, dla wszystkiego, co może być zablokowane w razie wojny lub sankcji. Dlatego już w 2018 roku opublikowano tzw. Białą Księgę chińskiej polityki arktycznej, w której Chiny określiły się mianem państwa bliskiego Arktyce i zapowiedziały budowę polarnego jedwabnego szlaku. Wtedy wielu analityków się śmiało. Dziś się już nikt nie śmieje. Szlak północny jest dla Chin tym, czym dla Europy był Suez w XIX wieku. Geopolitycznym przełomem. W ciągu ostatnich dekad obserwujemy dramatyczny spadek pokrywy lodowej w regionie Arktyki. To fundament otwierania dla rejsów przez północne morza. Według NASA zasięg lodu morskiego w Arktyce zmniejszał się średnio o 12,2% na dekadę względem średniej z lat 1981-2010. Tak mówi raport European Environment Agency podaje, iż od 1979 do 2024 powierzchnia lodu w okresie letnim traciła przeciętnie 73 tysiące km2 rocznie, a w zimie 31 tysięcy km2 rocznie. W 2024 roku minimum lodu we wrześniu wyniosło zaledwie około 4,38 miliona km2, co plasuje się wśród 7 najniższych wyników w historii pomiarów. Dlaczego to kluczowe? Mniejsze pokrycie lodu oznacza dłuższe okna żeglugowe.
Mniej przeszkód lotowych i bardziej przewidywalną nawigację, a więc realny warunek działania dla tras takich jak północna droga morska. Im więcej okien letnich, tym większa szansa na to, by trwały połączenia komercyjne, a nie tylko okazjonalne rejsy. Polska może zarobić na kilku płaszczyznach. Każdy TEU przeładowany w Gdańsku lub Świnoujściu to opłaty terminalowe, składowanie, usługi logistyczne, transport w głąb kraju, opodatkowanie. To suma setek do kilku tysięcy dolarów na kontenerze w zależności od usługi. Jeśli tylko kilka dodatkowych rotacji arktycznych lub azjatyckich skierowanych zostanie bezpośrednio do Polski, a nie do konkurencyjnych portów zachodnioeuropejskich, to scala się to w znaczny strumień przychodów. Na przykład jeśli nowy terminal w Gdańsku obsłużyłby dodatkowe pół miliona TEU rocznie z Azji przez Arktykę, przy średnim przychodzie 250 dolarów za TEU, to jest to 125 milionów dolarów przychodu rocznie tylko z tej grupy rotacji. Dodajmy do tego opłaty celne, możliwość rozprowadzania tych towarów po Europie oraz zysk z tytułu logistyki europejskiej. A tutaj jesteśmy naprawdę gigantem, który może zalać Europę Południową, Wschodnią i Środkową towarami nie tylko z naszego rynku, ale także z Chin, zarabiając na tym niemałe prowizje. Są też pewne zagrożenia. Wiemy, że świat ciągle jest na geopolitycznym zakręcie, a Rosja naprawdę Polski nie lubi i uważa za jednego z głównych wrogów w Europie. Wystarczy zatem, aby Moskwa nacisnęła na Pekin, odcinając większość transportu przez Gdańsk i inne polskie porty i postanowić, aby ruch kończył się na trasie na przykład w Hamburgu i tym samym postulat ograniczenia roli Polski w przewozach Azja-Europa zostanie łatwo zrealizowany. Stąd też Polska musi znaleźć rozwiązanie, jak porozumieć się z Chinami, aby to nigdy Pekinowi się nie opłaciło. Na ten moment jesteśmy bardziej konkurencyjni niż Niemcy. Jednocześnie mamy ogromne moce przerobowe w kontekście logistyki. To pozwala Chinom dotrzeć mocno na rynki Europy Środkowo-Wschodniej. Stąd też jeśli odpowiednio to rozegramy, możemy zniechęcić Rosję poprzez Chiny do dalszej ekspansji terytorialnej na zachód. W końcu Chinom to się przestanie opłacać. Niemniej to wróżenie z fusów. Czysto teoretycznie wszystko może w przyszłości się wydarzyć. Dlatego patrząc na to w kontekście ekonomii, jest to dla nas świetna sprawa. Geopolitycznie też możemy na tym sporo zyskać. Geopolityka to de facto szachownica z przeciwnikiem, który także próbuje nas pokonać. Dlatego nie można wyciągać dalekosiężnych wniosków, że na pewno na tym skorzystamy. Jest to szansa, ale ja gwarancji osobiście nie mogę Wam dać z uwagi na rozwagę. Z mojej strony na dziś to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.